Cześć, z tej strony Twoja oszczędna bestii Damaris razem ze swoją córką Elonką. <laughs> Dzisiaj jesteśmy w Poznaniu i odkryjemy dziś nowy lumpeks, a właściwie to nie tylko lumpeks, bo prawdopodobnie będzie to także outlet. Sprawdźmy to. Zapraszam do oglądania. Pierwsze moje wrażenie, serio wow, takie wow, czyli jak widać od 1 zł sztuka.
Te buty wychodzą po 1000 na Zalando.
A, no to biorę.
O, jaki kolor! Ale są bombastyczne. Przymierzyłam takie szalone buty. Oh my god, Daniel, zobacz. Dużo fajnych rzeczy jest, bardzo dużo fajnych rzeczy jest. A skoro jestem na etapie promowania planera, którego jestem autorką, transformacyjnego planera sukcesu, to odsyłam Was na moją stronę www.damarispospiech.pl, gdzie właśnie ten owy planer znajdziecie, jeżeli chcecie urzeczywistniać swoje marzenia, jeżeli chcecie odnosić sukces i żyć życiem w swoich najlepszych warunkach. Jesteśmy, dotarliśmy. Pierwsze moje wrażenie, serio wow, takie wow, szczere, bardzo szczere wow. Dzisiaj akurat trafiłam na poniedziałek, czyli na dostawę towaru, nie ma przypadków, 89 zł kosztuje kilogram, ale nie wszystko jest na wagę. Generalnie te ciuchy tutaj wszystkie, które widzicie, to tak, to jest waga, ale tak, buty są powyceniane, torebki są powyceniane, tam jest jeszcze jakaś...
Ale ładne buty, nie?
No, ja jestem bardzo ciekawa tego, co tutaj widzę, bo naprawdę jest dobrze. W rogu są jakieś rzeczy premium, które też są powyceniane, one mają troszeczkę wyższe ceny, ale zaraz się dowiemy, o ile wyższe. A tutaj w rogu jeszcze jest, za Danielem chciałam powiedzieć, taka część wyprzedażowa, czyli jak widać od 1 zł sztuka. Podejdźmy sobie do butów, bo ja już tak się troszeczkę rozejrzałam. Dosłownie trwało to minutkę, ale dorwałam takie buty, które są, mężu mój drogi, w rozmiarze 45, czyli chyba twoim, z tego co się orientuję.
Fajne.
Mhm.
Co to za firma? Czy to jest markowe?
<laughs> Nie wiem, tak wygląda.
<laughs>
Szczerze mówiąc, to jest firma Leonardo Lopes. Pewnie zaraz tu napiszecie, że jak możesz nie znać, ale nie wiem. O, handmade in Portugal, to chyba jest całkiem nieźle.
To jest jakaś znana marka?
Właśnie przed chwilą szefowa tam tłumaczyła klientowi, że to jest niszowa marka
Niszowa marka.
Aha.
i te buty wychodzą po 1000 na Zalando.
A, no to biorę. A u was po ile?
40 zł.
<laughs> A, 40 zł, to biorę.
Musisz przymierzyć, ale są super.
<laughs> Trzymaj.
Kolorystyka ze złotem. Jeszcze ja w ogóle ci powiem, że najbardziej mnie urzekło to, że ten emblemat jest u nas super, są idealne.
A ja w ogóle lubię białe buty.
Nie, idealne!
Idealny rozmiar. Sprzedane. <laughs>
Sprzedane! Ale się cieszę. Wiesz, które mi się jeszcze spodobały?
A ja pierwszy raz buty będę miał z second handu.
Chyba faktycznie. Wiesz...
Dobra, idziemy dalej. <laughs> Może coś jeszcze. To jest tak, że jak coś znajdę, to potem mam motywację, żeby...
<laughs> Mi się te bardzo spodobały, tylko że to jest 44, wydaje mi się, że będą za małe, ale super są.
No, bez przesady.
Tak, jak ja bym chciała, żebyś takie nosił. Ale dobra, i tak jest dobrze, że z tymi, które już wziąłeś jako pierwsze.
Hugo.
Też fajne. No Daniel, Daniel.
Nie, te biorę, te są fajne.
No oczywiście, że te bierzesz.
Teraz odkładam, bo...
Dobra.
<laughs> Żeby nie zaginęły, żeby sobie ktoś nie wziął czasem.
Żeby się sprzedało.
<laughs> No a ty też zwróciłam uwagę, ale takich to masz sporo.
Nie, to są już takie zwykłe, a te są takie naprawdę, one wyglądają, jakby były takie, no te znaczki złote robią, nie?
Są mega oryginalne, nie?
Takie.
Są takie naprawdę, właśnie tak wyglądają jak takie niszowe.
Ej, a tutaj jeszcze są.
To jest dobre stwierdzenie. No przecież dopiero zaczęliśmy, tutaj jest jeszcze tego dużo. A w takich byś chodził?
A propos, tutaj zobaczyłem te buty, to miałaś w kolejnym odcinku powiedzieć, ile zapłaciłaś za swoje Huntery z drugiej ręki.
Ciekawe. Właśnie chciałabym to zweryfikować, dasz mi mój telefon? <laughs> Bo nie jestem pewna, bo słuchajcie, kupiłam Huntery i New Balance 530 i pamiętam ich ceny obydwu, tylko cały czas mieszam, nie pamiętam, które to które, czyli zaraz zweryfikuję, ile za które dałam. Myślałam, że one do mnie przyjechały ze Szwecji, a przyjechały ze Słowacji, czyli pomyliłam, tamte New Balance przyjechały ze Szwecji i zapłaciłam za nie równe 116 zł, a to jest model, który kosztuje, jak sprawdziłam na stronie internetowej, 700-750 zł, także też całkiem nieźle, no nie? A co trzeba przede wszystkim wziąć pod uwagę, to, że ich stan jest po prostu doskonały. Ja je oczywiście wyczyściłam, wypastowałam sobie je również, ale tak czy siak były super, a teraz wyglądają tak naprawdę już w ogóle jak nowe. Dowiedziałam się również, co... O, ta marka to jest super marka. Ja ją kojarzę i tylko to niestety będzie dla mnie duże.
Duże, nie?
Tak, to są bardzo, bardzo wygodne buty. Bardzo wygodne. Co się jeszcze dowiedziałam z ciekawostek, to to, że generalnie cały towar, to co jest na kilogramy, to faktycznie wyjeżdża co tydzień i co tydzień jest nowe. A jeżeli chodzi o te wycenione rzeczy, czyli torebki, buty, akcesoria i tak dalej, tam jest nawet nowa bielizna, również to są rzeczy, które po prostu są dokładane, jak się sprzedadzą i tak, czyli w miejsce butów, które Daniel dzisiaj na przykład kupił już, <laughs> chyba że kupimy coś jeszcze, to wlecą po prostu nowe sztuki. Tak to działa. O, Tamaris. Ludzie często do mnie, wy, ej, wy. <laughs> Nie mówi się w sumie ej, to brzydko, ale ej, wy. <laughs> Czasami piszecie do mnie Tamaris, no właśnie.
Jesteśmy w Poznaniu.
Nie, to tej po poznańsku. Mówicie do mnie Tamaris. Nie jestem Damaris, to jest D. D jak, nie wiem, dama. Damaris. <laughs> Ciekawe, tutaj takie sneakersiki widzę, że jakieś nowe w miarę. O, 36 to na mnie, ale nie będę brała, bo mam podobne. Z ciekawości sprawdzimy cenę dziewczyny, 99 zł. Fajne i nowe, jak widać z metką. O, jaki kolor! Taki liliowy, 38 niestety, ale ładne. Piękne, piękne i cena to 6 dyszek. I też są chyba nowe. W sumie tak, jeszcze nawet naklejkę, zobaczcie, tutaj mają od spodu. Mega fajne. Uuu, czerwone, takie trochę Emily w Paryżu mi się skojarzyło. O, Zarka to jest. Zara w sensie, 38 rozmiar. A cena, nie sprawdziłam ceny, nie widziałam jej. 60 zł. Ładna torebka, ładny kolor. O, Asos. Nie, to nie Asos, Boże. Pieces. A to też kojarzę. Fajna, fajny kolor. Czy tablet by mi się zmieścił do takiego rozmiaru? Zmieściłbym się, ale ładna, fajna. Nie no, nie mogę chyba. <laughs> Kolejnej torebki. 59 zł. Nowa, zobaczcie. Mega fajna. A kosztowała, bo nawet zobaczcie, to jest nawet cennik niezmazany, 79. Czyli dwie dyszki taniej, no ale tak jak widzicie, ona jest nowa, taka jakby totalnie, w sensie jak ze sklepu, bez, nawet z taką folią jeszcze. Także i tak fajnie, że jest taniej. Ej, moje kowbojki, Daniel, mam takie same. 45 zł kosztują. Mam takie same. Daniel za nimi nie przepada.
Nie podobają mi się.
<laughs> Nie podobają mu się. Ja je lubię, ale faktycznie rzadko noszę. Może przez to podświadomie, że Danielowi nie Nie pasują za bardzo, ale nie, tak naprawdę to nie zwracam na to uwagi, po prostu jakoś tak nieczęsto tworzę stylizacje, które mi faktycznie siedzą do nich.
Ja też nie mam nic przeciwko temu, żebyś nosiła to, co mi się nie podoba.
No dlatego mówię, że to nie dlatego ich nie noszę, tylko właśnie często nie zawsze dobieram stylówki, które...
Ważne, żeby tobie się podobało. Ale lepiej, żebyś je zakładała, jak mnie nie ma z tobą.
A przepraszam bardzo, czy ciebie kiedyś nie ma ze mną?
Czasami tak, czasami wyjeżdżam gdzieś.
Rzadko, no właśnie, rzadko kiedy chciałam powiedzieć. Też ładne, lubię takie. To mi się kojarzą z Francją. Anna Field. To z Zalando kojarzę tę markę. Mam torebkę od niej. Tą beżową, w którą najczęściej jeżdżę. I też ją kupiłam w lumpeksie. O, ja bym takie kupiła, a ty byś pewnie powiedział, o Boże, Damaris, w życiu nie noś tego. Fajne. <laughs> Przymierzę z ciekawości. Jejku, jakie wygodne. O kurde. Ja się mega chciałam pośmiać z tych butów, a zobaczyć twoją reakcję, a teraz są nowe znowu. Wow. 60 zł kosztują, wezmę drugiego jeszcze przymierzę. Ale są takie wygodne. Ja pierdzielę. Wow. Ale są bombastyczne. Kurde. Muszę się zastanowić mocno nad nimi. Nie będę brała na razie jeszcze, ale nie mówię im nie. Taki Levi'ski znalazłam, a z ciekawości przymierzę, bo to jest 36. Może będą dobre. No idealne. Też ciekawe, nie? Naprawdę można fajne buty kupić.
No, potwierdzam.
<laughs> Ty już nawet masz jedne. Przejdziemy sobie może właśnie butami, tak bym chciała zrobić. Jeszcze po drugiej stronie są. O, jeszcze tutaj jest sporo tego w sumie. Chodźmy tutaj może najpierw. Te też fajne i widać, że są bardzo tanie. 15 zł, pewnie ze względu na to, że to jest takie przybrudzenie. Ale jakby je nosić tak, że zakryte są te cholewki, to by nie było widać. <laughs> No, może by tak było nosić, prawda? O, tutaj jeszcze w rogu. Przymierzyłam takie szalone buty. Mogłyby być troszeczkę, nie są na długość za małe, ale mogłyby być rozmiar większy, wtedy byłyby troszeczkę szersze. To jest ogólnie 35, więc się zastanawiałam, czy w ogóle się zmieszczę, ale bym powiedziała, że to jest takie 35, 36 właśnie bardziej. I są bardzo interesujące.
Pokaż z tyłu.
No właśnie, ta cholewka mi się bardzo podoba, że jest dopasowana. To futerko jest takie nietypowe, ten ozdobnik mi się bardzo podoba. Chociaż naprawdę te 30. To jest takie 36, a nie 5. Kurczę. Piękne są. Założyć drugiego? Ale szczuplutka nóżka w nich jest przez to, że są takie, nie? Do czarnych rajstop, cienkich czarnych rajstop. Może przymierzę drugiego, zobaczę. Ciężko się je zakładało przez to, że są właśnie takie... Czy tu jest gdzieś podane? Nie, nie ma, nie jest podane, ile centymetrów mają wkładka. Też są nowe. To jest jakaś hiszpańska marka. Spain jest napisane. Kurczę, jakieś Career Design. Karierę się pisze. Jest napisane. Powoli, powolutku zakładam. Muszę uważać na tą drugą stopę, bo ona jest jeszcze trochę nie do końca dysponowana po kopnięciu konia. To mnie koń kopnął już jakiś czas temu, ale niestety skutki kopnięcia dalej obserwuję. Nie, one nie są za małe. Ale faktycznie czuję, że ten jest węższy, przez to, że ta noga jeszcze nie doszła do siebie do końca. Kurde, ale te buty są mocne.
One są o tyle ciekawe, że jakbyś założyła dłuższe spodnie, to tak naprawdę one trochę wyglądają jak takie klapki, nie?
W sensie, że jakbym założyła dotąd, to by nie było widać, że one są...
Tak. Właśnie chodzi mi o to, że one jakby tu masz wrażenie, jak pierwszy raz patrzysz, że tu jest odcięcie, że to takie klapki są, nie?
A. No, w sumie. Chyba rozumiem twój tok myślenia. <laughs> Przynajmniej się staram. Ale powiem wam, że właśnie wyobrażam sobie do cienkich, czarnych rajstopek, nie?
Bierz je, fajne są, mi się podobają.
Muszę pochodzić w nich chwilę. Nie wiem, czy nie 50 zł.
To pochodź sobie, tylko weź huntery, żeby ci nikt nie kupił.
50, no.
Żeby się nie sprzedały twoje.
Nie, no nie, nie dam. Nie, nie oddam. <laughs> No czuję naprawdę, ta lewa noga jeszcze jest nie do końca sprawna. No ale jeżeli prawa jest okej, no to znaczy, że będzie też okej, nie? Jak dojdzie do siebie. Nie powinnam chyba teraz tego oceniać.
Damaris, zobacz te.
Daniel! <laughs> Oddawaj. Moje piękne, wiecie, ile ja czasu polowałam na takie, bo ogólnie hunterów na jakichś różnych, nie wiem, tych lumpeksach online i tego typu rzeczy, jakichś tam z ubrań z drugiej ręki. Jest mnóstwo, mnóstwo, ale konkretnie ten model, bo ja potrzebowałam, ja wiedziałam, że ja nie chcę hunterów żadnych, jeżeli to nie będą te huntery. Więc no, naprawdę polowałam na nie kilka miesięcy, kilka miesięcy cały czas odświeżałam, sprawdzałam, no i się doczekałam. I to jeszcze w takiej cenie, no tego to się nie spodziewałam, bo tak najtańsze jakie znajdowałam to tak 200-250 z drugiej ręki, a te no 100, 116 to jest naprawdę nieźle. Kurczę, to co, brać te? Dobra, wiecie co? Dajcie mi jeszcze chwilę w sumie. Zastanowię się, bo cały czas mnie ta lewa noga tak trochę nie do końca tutaj, wiecie, mi się podoba, więc zastanowię się chwilę nad nimi. A tymczasem jeszcze przejrzymy dalej, bo tam na pewno jeszcze dużo ciekawych rzeczy na nas czeka. Oh my god, Daniel, zobacz. To jest jakaś marka Ruby, nie znam, ale jest PETA approved vegan. Wow, to dla mnie jest i nowe, 37, to też będzie ok na mnie, w sensie ja noszę tak 36 łamane na 37, mam 23,5 cm stopę, więc tamte buty były, mimo że były 35 rozmiar jako tako, to i tak według mnie to było 36, a nie 5.
Jaki rozmiar?
Tutaj 7, więc mogą być albo za duże, albo nie, ale wiecie, jak ja to rozwiązuję? Po prostu wkładkę grubą wkładam, <laughs> wypełniam buty, jak mi się podobają, a są za duże. Powiem tak, są trochę luźne, wkładka by się, no, wkładka by się przydała.
A wciągnij to dalej.
Już, już wciągam. Ja za takimi butami to raczej nie przypadam za kolano, bo ja mam grubsze uda. W sensie grubsze, no tak, jak patrząc obiektywnie na całe ciało, to wow, wow. O, nawet nie są takie grube te uda. <laughs> Kurde, super. Kolejne super. Co, przymierzę drugiego, co?
Taki chyba jeszcze nie miałaś.
Nie, tylko jedyny minus, że one są brudne i teraz pytanie, na ile by to zeszło, czy by to zeszło. Patrz, schodzi nawet tak.
Zejdzie, to bez problemu, no.
Patrz, schodzi tu. Dobra, jest git. No i jak oceniasz, mężu? To jest...
Nawet chyba do tej stylizacji.
Do tej stylizacji one są tak dobre. One są tak dobre do tej stylizacji, że ja jestem w szoku, jak one tutaj siadły. No faktycznie, faktycznie trzeba przyznać, jest ten but luźniejszy, ale byłabym w stanie to, że tak powiem, naprawić wkładką taką po prostu najlepiej, bo ja lubię, powiem wam szczerze, często kupować wkładki do butów takie, wiecie, wyprofilowane tak zwane. Wtedy też stopa lepiej leży, bo przyznajmy, że jednak takie buty to rzadko kiedy są dobrze wykonane pod tym względem, więc ja sobie takie wyprofilowane do stópki wkładki kupuję, więc tutaj one by sobie weszły i byłoby git. Ja jestem przekonana do nich totalnie i biorę je na pewno. Te buty też kojarzę jako bardzo wygodne. To jest marka Unisa. 39 rozmiar. Kurczę, na mamę by mogły być dobre. Albo na babcię, ale one są świetne. Ja je kojarzę z outletów, w sensie tak, z Factory jest w Poznaniu, Daniel, i tam chyba była ta Unisa, jeżeli dobrze pamiętam. Ojej, bardzo ciężko się je wciskało. Ja mam bardzo wąską stópkę, małą swoją drogą też, ale ledwo wcisnęłam, więc jak ktoś ma szerszą, to może być ciężko. Ale one są wygodne, o kurcze. Petarda są, zobaczcie, i naprawdę są super. Kurczę, nie będę ich brała mamie w ciemno, ale powiem jej o tym miejscu i może się nie sprzedadzą i może jeszcze będą, to by sobie przyszła przymierzyć, jeżeli jej się oczywiście spodobają, jak zobaczę ujęcia. Dobra, dotarliśmy do rzeczy. O, Monki to jest szwedzka marka. Lubię to. <laughs> Swoją drogą nawet mój rozmiar, ale taka jest średnio w moim stylu. Do rzeczy właśnie na kilogramy. I dzisiaj przypominam, 89 zł kosztuje kilogram, a najtaniej od razu zerkam, sprawdzam, jest w sobotę 29 zł kilogram. Ładna, nie? 34, nowa z metką. Ładna sukieneczka. Faktycznie rzeczy są, zobaczcie, posegregowane kolorystycznie. Czego fanką czasem jestem bardziej, czasem mniej, to zależy, ale no wszystko ma swoje plusy i minusy w sumie. Ale jak ktoś chce kupić faktycznie na przykład tylko czarną sukienkę, no to to jest super opcja. To fajne, w sensie takie bardzo, bardzo na czasie teraz, w aktualnym sezonie jesień 2024 królują właśnie takie zamsze i to właśnie takie zamszowe trochę jest w takim stylu. I kolorystyka też jest absolutnie approved. Takie sweterki też uwielbiam. Tam świąteczny zaraz widzę. Ten jest ładny bardzo. Nie, myślałam, że to lepsze. Nie, no jednak nie. Nic jeszcze dla siebie nie wzięłam. Dużo rzeczy mi się podoba, ale tak, żeby wziąć, jeszcze nic, jak widzicie, nie. Znowu Monki. To jest XXS, więc malutkie, ale to jest chyba takie kardiganowe, nie? Jakie kardiganowe? Crop topowe chciałam powiedzieć. To mi się podoba. To z jeansów z wysokim stanem albo jakieś spódniczki, albo czegoś, to biorę, to biorę. Pierwsza rzecz, która wyląduje w moim koszyku, tylko tu chyba nie ma koszyku.
Nie, ja od razu odkładam tam do pani.
A, dobra. <laughs> Nawiązałam do tego, że wszystko jest poukładane kolorystycznie i też kategoriami. Na przykład teraz jestem stricte na swetrach, swoją drogą. Fajne. Więc jeżeli chodzi o kategorie, czyli na przykład, że jestem na swetrach, to lubię, to absolutnie lubię. A jeżeli kolory, to tak jak powiedziałam, wszystko ma swoje plusy i minusy. Zwykle wiem, że jesteście za tym, żeby kolorami było. I absolutnie jakby to jest okej, ale czasami mam coś takiego, że mi się to po prostu zlewa trochę. I mogę na przykład nie mieć ochoty na czarny kolor, a potem się okaże, że coś tam znalazłam fajnego czarnego i może bym tego nie znalazła, gdyby było po prostu na odwrót, gdyby nie było kolorystycznie poukładane, gdyby było, tak, gdyby nie było, bo wtedy po prostu przeglądam i wpadam, jakby nie mam takiego poczucia, że oglądam tylko czarne, bo chcę czarne, albo z taką pewnością, że tak czy siak, jeżeli tutaj coś znajdę, to będzie czarne. Wiecie, o co chodzi? To jest takie po prostu bardzo fajne. Tylko na psychologicznie działa jak dla mnie, tylko pod tym względem na to biorę poprawkę. Więc no ja tak lubię, to wtedy mam takie poczucie, że tak jakbym jakieś złoto znalazła, gdzie złota nie wiedziałam, że złoto nie wiedziałam, że będzie, wiecie, o co chodzi? I takie zawsze mam poczucie jak fajne lewisy, jak nie są po kolorami poukładane. No ale wiem, że kolorami jest wygodniejsze, więc jakby to też szanuję, jak tak jest zrobione. Bo wiem, że to też od lokalu wymaga na pewno więcej pracy, no bo tutaj trzeba to zrobić właśnie w ten sposób. A tak to po prostu się bierze towar i się wywala na sklep i się ma, za przeproszeniem, w D. <laughs> Jak to wisi. Co powiecie na takie spodnie? Słuchajcie, to są takie w kroju takich eleganckich, no nie? Spodnie, jakby można było pomyśleć, że do biura i do koszuli, ale one są materiałowe. One są materiałowe, elastyczne, jak dresy zrobione. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe naprawdę rozwiązanie. Przy okazji są mega długie. To jest SK, nie wiem, czy nie będą za duże, chociaż w pasie wydają się, że bardzo dobre, ale mogą być długie, ale z drugiej strony na przykład do tych butów, które kupiłam, w sensie one są nie, bo one są takie za kolano, to już będę tutaj czuła i będzie przeszkadzało. Czyli to musiał być bardziej but albo na platformie na przykład, albo sneakers na jakiejś platformie, w sensie sneakersy. No, przymierzę je, bo bardzo mi się spodobały. Kolor, krój. Zaintrygowały mnie to, że są z takiego wygodnego materiału. Danielowi wpadła w oko ta kurtka. Czemu?
Fajna.
No fajna. W sumie fajna, no. Co to jest za marka? Nie wiem, jakaś Young Community 1982, Outwear Science 82, Since.
Si.
Zawsze mówię Science. Czemu? Nie wiem, Since.
Jesteś taka naukowa dziewczyna.
Tak. A, bo to no właśnie, już wszystko rozumiem. <laughs> No, fajno. Dużo fajnych rzeczy jest, bardzo dużo fajnych rzeczy jest. Dotarłam do tej części premium, zobaczcie sobie te suknie. Wow, piękna, przepiękna, ona waży tonę. Ona jest na pewno wyceniona, bo wiem, że ta część jest wyceniona 89 zł. Patrzcie to, no nie na mnie, no. Ale przepiękna. 89 zł. Kochane wy moje. Patrzę tutaj tak bardziej markami, nie? Może się komuś podoba, mi tak średnio, ale nie, no ładna w sumie. Te spodnie fajne. Kolorystyka przepiękna. Co do marki, to chciałabym wam powiedzieć, ale nie widzę, co to jest. A, Massimo Dutti. To jest 36 rozmiar, ale i kosztują 39 zł, ale chyba raczej, chociaż nie, mogą być dobre, ale taka długość. Kolor jest piękny, co? Kolor jest obłędny, ale nie, zostawiam. Mi się wydaje, że to jest coś takiego trochę... Nie, jedwabnego to nie jest. To taka satynka. O, a nawet tutaj jest metka z składem, od razu mi się zaplątała, także mogę wam powiedzieć od razu. To jest, wow, 100% wiskoza. To jest 100% wiskoza, Massimo Dutti, rozmiar S, 39 zł. Piękne. Ale widać, że to jest jakość, nie? W sensie one naprawdę są takie... Brać czy nie brać, mężu? Wskaż mi dobre rozwiązanie. W sumie będę przymierzała spodnie, nie? To mogę, to przymierzę. Tutaj Calvin Klein 65% wełna, 35% rayon i podszewka 100% bawełna. Rozmiar L, taki trench granatowy, w cenie 89 zł. Waży tonę, więc myślę, że dobrze dla niego, że jest wyceniony. <laughs> I to się skończyły na tym te rzeczy premium. Tutaj są takie rzeczy bardziej z tego, co się dowiedziałam, bieliźniane. Bielizna i jakieś takie sportowe mogę ci dać? Ja tych sportowych jestem najbardziej ciekawa. To jest w ogóle wszystko nowe. I to też są rzeczy wycenione. Dobra, teraz zobaczymy, co tu możemy znaleźć. Te super są, wow. 50% wiskoza, 25 nylon, 25 poliester, 89 zł i marka Onzi? Onzi się pisze, nie wiem co to, ale fajne. Tylko te będą na mnie za duże, na pewno, ale super są, super. Uwielbiam takie. Leginsy, mnóstwo leginsów, takich wiecie, typowo sportowych leginsów. I faktycznie dużo tych Onzi, nie wiem, jak to się czyta, powiedzcie mi, jeżeli wiecie. Fajne leginsy, tylko ja jestem kompletowa dziewczyna, więc Najbardziej lubię, jak jest góra i dół do kompletu. O, w gwiazdki i w Mikołaj... W gwiazdki i w księżyce. I ładny kolor. W ogóle wszystkie są ładne, naprawdę. W panterkę, a teraz panterka nadal króluje. I góry są, staniki sportowe. To wszystko jest ta jedna marka, ta sama. I fajne. I to można na przykład by można było sobie akurat chyba tutaj komplet stworzyć jakiś. Nie, to akurat nie bardzo. No ale to powiedzmy, że są takie leginsy, które do wielu, nie leginsy, tylko stanik, który będzie do wielu leginsów pasował. Może zobaczmy jeszcze na tej części wyprzedażowej, co jest. Co można kupić od 1 złotych. O, nawet Esprit jest na tej części wyprzedażowej za złotówkę. Serio? Fajna nawet taka. Trochę mi się oksfordzko skojarzyło.
No o co tu chodzi, że za złotówkę to...
No, za złotówkę. <laughs> Daniel nie dowierza. No serio, za złotówkę. Patrzcie, no fajne to, nie? Super. Co my tu jeszcze mamy, żeby wam tak pokazać? Takie bluzeczki z takich ciekawszych. Tutaj Zara, taki sweterek. Tak poza tym to, o, jeszcze tą bluzeczkę bym wzięła też pod uwagę, to jest Zara. I to ona kosztuje piątaka akurat. Znajdziemy tutaj również biżuterię. Ładną nawet bym wam powiedziała biżuterię. Ciekawą. To jest kolejny dowód na to, że na przykład można kupić biżuterię komuś w prezencie, w lumpeksie, nową. Bo to są po prostu outletowe rzeczy, więc to jest mega. Na przykład te kolczyki mi się bardzo podobają, 15 zł kosztują. Te kolczyki też są super, 12 zł kosztują. Ten łańcuszek też jest mega, nie wiem ile kosztuje, ale tak jak patrząc na te wszystkie ceny, no to maksymalnie tutaj widzę 35 zł, najdrożej tutaj 29, 19. No takie ceny mniej więcej wszystkie oscylują wokół tego. Czas przymierzać. Widzę, że tutaj ktoś nawet wziął tę sukienkę, którą wam przed chwilą pokazywałam. O, pani tutaj.
Już sobie odkładam, bo kobiecie wybrałam na wesele do jasnych włosów.
A, no właśnie, super! Też zwróciłam na nią uwagę. A ja mam dwie pary spodni i sweter. I zaraz zobaczymy, czy coś będzie na nie dobre. Pierwsze spodnie mam na sobie i faktycznie są bardzo długie. I tutaj, no, bardzo wysokie by musiały być spodnie, buty, albo po prostu trzeba by było je skrócić, albo po prostu się nie obawiać tym, że się ciągną, bo tak też się absolutnie nosi.
Który numer, kochanie, buta nosisz?
36. <laughs> Też na nie właśnie patrzyłam, tak przymierzyć.
One są boskie, tylko że ja sobie już na nie nie pozwolę, bo takich stoi 70 par, bo ja wariuję i bawię się z
O, za duże, no.
To pani musi sklep otworzyć.
Nie, nie.
<laughs> Właśnie.
Ciekawe.
Ciekawie, no bardzo. Przy tych butach już w ogóle, tylko niestety one, zobaczcie, a szkoda, naprawdę szkoda, bo one są na mnie za duże, no. Ale zobaczcie, jak dobrze to wygląda, jak jest taki delikatny szpic z przodu i do tych spodni. <laughs> Pani mnie tutaj ubierze. <laughs> Dziękuję. No naprawdę, to wszystko tutaj, wszystko siedzi. Tutaj wszystko pasuje, nawet motyw zwierzęcy. Ta torebka ma zupełnie inny oczywiście print niż buty, ale obydwa do siebie pasują. Nawet mój dzisiejszy sweter by tutaj zagrał. No, mogłabym tak pójść. Jeszcze pasek?
Pokazać mi te buty.
A, podobne, no.
Ja pracowałam w Bostonie w pracowni kostiumów teatralnych, telewizyjnych, rekwizytorni, a teraz pracuję, tak, a teraz współpracuję z butikiem Mustro.
Naprawdę?
Dziewczyny jeżdżą do Mediolanu, do Włoch.
Ale pani to ładnie zawiązała.
I w tym momencie ten but i ten pasek, bo gdyby szła na przykład koszula do środka albo na sweter, żeby sobie zrobić talię, no to jest dopiero, to jest
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Tak.
Tylko but za duży, nie?
Tylko troszeczkę za duży, no.
Ja jak kupuję z drugiej ręki, chociaż są nowe, to uwielbiam pół numeru większe, bo wtedy kupuję sobie swoje wkładki do prania i wkładam wkładkę i one wypełniają i w tym momencie nie patrzę.
To ja też tak robię często. No tak.
A dzisiaj jest chłodno.
Tylko na obcasie też?
Tak, wszystkie, nawet kozaki, ja mam 36 rozmiar, ale mam zmęczoną nogę i wkładam sobie na przykład czasami tylko do przodu, a czasami na całość.
Tak, okej. Mhm. Mhm.
I tak, mam swoją wkładkę, którą wyjmuję i piorę. Mogę sobie poruszać palcami. Jak jadę na wakacje i jest gorąco i stopa jest wtedy większa, bo jest upał, to wtedy nas buty nie cisną, tylko wyjmuję wkładkę i są idealne.
Tak. Tak, mhm. To prawda, to prawda, to też tak robię.
Rano na przykład mamy stopę wypoczętą.
Mhm.
Ja na przykład buty chodzę kupować po południu, po całym dniu pracy, gdzie latam 16 godzin i dopiero, ja się śmieję, jak wskoczę w te buty bez mierzenia, bez łyżki z szafy i czuję ulgę, to znaczy, że są boskie dla mnie.
Mhm. Super.
Są świetne.
I tak stoję właśnie, jak z panią rozmawiam i myślę o nich, bo są naprawdę wygodne. Ja też długo powiem wam,
A to weź te spodnie i te buty.
że tak, już pasek chyba nie, ale mogę się jeszcze spojrzeć. Znaczy, rzeczywiście absolutnie pasuje, zgadzam się. Fajnie, ale dla mnie już za dużo. Ale niemniej tak, te buty i w ogóle to jest super połączenie styli, bo spodnie są zrobione w stylu spodni eleganckich, ale są z materiału dresowego, a do tego jeszcze...
Luźna elegancja.
A do tego buty na obcasie, więc to jest takie właśnie przełamanie styli bardzo, nie? Więc absolutnie tak, jestem na tak. No i faktycznie z tymi butami, no mogę spróbować, no co mi szkodzi zaryzykować, żeby faktycznie tą wkładkę kupić do takich nawet, bo ja to z tymi wkładkami, to wy wiecie, ten patent jak najbardziej stosuję, tylko że z płaskimi butami, nie? Nawet przecież mówiłam o tym w poprzednich butach, które 60 zł te kosztują. W poprzednich butach nawet o tym mówiłam, które wzięłam, tych za kolano, ale no nie robiłam tego w butach na obcasie, no ale może faktycznie to nie głupie, żeby w takich również. Tutaj niestety te spodnie są naprawdę piękne, ale one są na mnie za duże, nawet nie ma miejsca na pasek, więc no nic tutaj nie zrobię. Mogłabym ewentualnie tak nosić, bo tutaj są ok, zasłonić tą górę, ale tutaj i tak jakoś tak kieszenie tak odstają, chociaż nie bardzo. Ale długość chyba po prostu nie, to nie są spodnie na mnie. Piękny kolor, piękny, kobalcik jest po prostu jak bajeczny, bajeczny, no ale w ogólnym twierdzeniu, w ogólnym rozrachunku stwierdzam, że nie.
Rozrachunku.
Do tych butów ta, ale jest tak ciężka, obłędna i gdyby była troszkę za długa, to wtedy delikatny paseczek i sobie zbluzować, ale do tych butów to po prostu jest gatunkowe.
Mhm. Tak, ale tak nie bardzo w moim stylu, no. Tak, piękna, piękna, to się zgadzam.
I do tych butów jest stworzona.
Tak, do tych butów, tak, jak najbardziej, ale no, tak nie bardzo w moim stylu.
No jest.
Ja założyłam sweter, który mi się bardzo podoba, bardzo, bardzo, ale on jest za mały. Za mały jest przede wszystkim tutaj w szwie, bo czuję pod pachą, więc nawet długość rękawa się zgadza i fajnie, że jest taki crop topowy, piękny, ma kolor w ogóle burgundy teraz, bardzo tak, ale no za mały, niestety, nie może mnie tutaj gnieść pod pachą. To jest podwójne X, podwójny, tak, XXS, czyli co to jest? 32? No, gdyby było chociaż rozmiar większy, to myślę, że już by uszło, przeszło, ale tak to niestety.
Vero Moda, ale jest Ona jest obłędna.
Piękna, no, ale mam bardzo podobną. To będą tak, te buciki, te spodnie.
Jednak.
A, zabrałam! O nie, przepraszam! <laughs> Nie, dzięki.
<laughs> Taki rynek, no.
No, <laughs> ale myślę, że one były na mnie naprawdę bardzo długie. Dopiero jak założyłam w obcas, to powiedzmy, że ujdzie. Będę deptać, ale mniej. <laughs> Buty, Daniel, ty też się załapałeś.
Tak, biorę, oczywiście.
I ja jeszcze takie beżowe miałam odłożone.
Nie zmieniłem zdania.
Tak, i to wszystko bierzemy. 4 rzeczy, zgadza się? Wszystko leci mi z rąk, ledwo jestem w stanie utrzymać te rzeczy. Wiecie, ile to łącznie wyniosło? 183 zł. A wiecie, ile ja za to zapłaciłam? Zero. I serdecznie dziękuję za taki wspaniały prezent, bo naprawdę te łupy są niesamowite. Te buty Daniela 40 zł, te buty 60 zł, te buty 40 zł i te 43. Mam nadzieję, że nic nie przekręciłam. Wiem, że razem wyszło 184 zł. Miejsce z czystego serca mogę polecić, bo widzieliście, w jaki zachwyt wpadłam już na samym starcie, wchodząc tam. Ja na pewno z przyjemnością będę tutaj wracać i Was też serdecznie zachęcam do odwiedzenia. Jeżeli również zauroczyłyście się nim tak jak ja. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to koniecznie to nadróbcie po więcej takich lumpeksowych perełek. Pamiętajcie, że adres znajdziecie w opisie i jak zawsze subskrybujcie dobre wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do zobaczenia!
Ale tu faktycznie to mocno widać, bo jest dużo pustych wieszaków.
Patrycja Pepe. Serio?
Ale gdzie to będziesz nosić?
60 kosztowało. Teraz 30, to i tak dużo. <laughs> Wyglądasz mega dobrze.
A to biorę.